Cześć kochani!
Cześć!
Witamy się po raz kolejny z przepięknej Malagi. Tym razem przyjechałyśmy tutaj z Karolą na zdjęcia wiosenne, wiosennych kolekcji i między innymi mojej kolekcji obuwia, która już niedługo ujrzy światło dzienne. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wszystko niedługo zobaczycie i na Instagramie, i tutaj na YouTubie. W Maladze jest przyjemnie, w Maladze jest ciepło, ludzie się uśmiechają, naprawdę czuć wiosnę i to jest takie przyjemne uczucie. A jak już jesteśmy, wspomniałam o wiosennych stylizacjach, to od razu pokażę, co mam dzisiaj na sobie, bo tym zaczynamy zawsze vloga. Proszę bardzo, moja stylizacja to sweterek, o który było sporo zapytań. Mam go w rozmiarze 36, bardzo ładny odcień koloru niebieskiego. Ja lubię łączyć niebieski z bielą i tutaj widzicie koszula w paseczki takie cienkie, prążki, bardzo wygodna i fajna. I do tego zobaczcie granatowe spodnie. A te spodnie, ja się Karola tak tyłem pokażę, są taką alternatywą dla jeansów. Jak ktoś nie lubi jeansów, to takie materiałowe bardzo się sprawdzą. I do tego widzicie pierwsze moje buty z mojej nowej kolekcji, także mam nadzieję, że Wam się spodobają.
Hola.
Niedługo testuję je tak naprawdę sobie.
Muy bonito, very good.
No i co, subskrybujcie kanał, łapki w górę i zapraszam Was do pięknej Malagi. Pokażemy Wam kilka takich pięknych widoczków. Jak gdzieś pójdziemy coś zjeść, to też Was zabierzemy ze sobą. Także zaczynamy! Szanowni Państwo, ja nie wiem, czy wiecie, ale ja mam ukończony kurs pilota wycieczek. Wprawdzie tutaj jestem w charakterze przewodnika, a to już tego nie mam na to papierów, ale tak wiecie, pilot a przewodnik to są dwie różne rzeczy, dwa różne zawody. Chciałam tylko pokazać, że jesteśmy w Sotogrande i jest to takie miejsce jak z pocztówki i mieszkają tu sami milionerzy, jak są jakieś tam panny zainteresowane.
Jak z pocztówki.
Jaja sobie robimy. Słuchajcie, to jest przepiękne miejsce, gdzie Karola zachwyciła się tymi pięknymi budynkami w różnych kolorach, które naprawdę razem robią wrażenie. Jednakże najpiękniej jest tutaj o zachodzie słońca. Dzisiaj ten zachód słońca średni, ale jak przyjedziecie tutaj na przykład w czerwcu, w lipcu, w sierpniu, zapamiętać Sotogrande. Ja już to kiedyś miejsce pokazywałam. To oszalejecie. Tam oczywiście na wprost widzicie, Karola pokazuje, prawda, Gibraltar.
No zobaczcie. Tak, tak, tak.
Tak na wprost, uwierzcie.
Ja tu może paluszkiem wam pokażę. O, tutaj.
Tak, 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 tak. I tutaj proszę bardzo, każdy z właścicieli apartamenciku ma też sobie taką łódeczkę, może przypłynąć, odpłynąć.
Tak. A tam stoją najlepsze, tam, o tutaj, tam największe.
Tak, tam najwyższe, tak.
Tam szukajcie.
<laughs> Tych milionerów.
Miejsce jest genialne. Ja już je raz pokazywałam, ale pokazuję raz jeszcze, ponieważ można tu dobrze zjeść, można przyjechać ze znajomymi na jakiś koktajl i po prostu się przejść, bo tutaj tak czas jeszcze wolniej płynie. Bardzo dużo Anglików tu mieszka, ale widziałyśmy też oczywiście polskie rejestracje, tablice rejestracyjne.
Tak.
Także tak, to Polaków też tutaj są. No to tyle. No to pani pilotko, przewodniczka żegna się już z wami.
Tak, prezenterka, bo tak proporcjonalnie z tym mikrofonem wygląda.
Prezenterka nawet. Miło mi. I proszę bardzo, oto jest. Karola, mamy tutaj, bo to był pomysł Karoli, pancake'i
Tak, tu są pancake'i.
na słono.
Tak, z karmelizowaną cebulą, jajecznicą i bekonem.
Tak. To był pomysł Karoli.
Tak, a tutaj mamy jajka po benedyktyńsku z łososiem,
Marcel ma bardziej taką prostą opcję, pancake'i tutaj z czekoladą, owocami, także tak, jesteśmy na wakacjach, ferie zimowe, wolno.
z nutellą i z owocami. No i świeży soczek.
Tak. No i proszę bardzo, czy to jest paragon grozy, jak uważacie? Śniadanie dla trzech osób z sokami, kawą, 48 euro. Co myślicie na ten temat?
Ja się najadłam tak, że bardziej niż na śniadaniu.
<laughs> Więc tak, było smacznie. A teraz Wam coś pokażemy, bo jesteśmy bardzo podekscytowane, że jak podchodzicie już do tej kasy, to patrzcie, od razu mi sczytało, proszę ja Was, mój, prawda, sweterek. A i teraz słuchajcie, to jest najlepsza rzecz, najprzyjemniejsza, że Wy sami, proszę ja Was, szukacie sobie tego pipacza, tego o, i ja tutaj sama muszę to zrobić.
Najprzyjemniejsze. <laughs>
Ciach, brawo, brawo, brawo.
No. Na sprzedawcę w Zarze byś się nadawała.
I mamy to. Tak wiesz, tak wiesz. I mamy to. Korzystając z przerwy między zdjęciami, pokażę Wam moją aktualną pielęgnację, bo od jakiegoś czasu przeżywam absolutną fascynację witaminą C. Co robi ta witamina C? Witamina C przede wszystkim walczy z przebarwieniami skóry, ale też ją nawilża, daje taki naturalny glow, ta skóra ma taki naturalny blask, więc ja bardzo polubiłam się z witaminą C i ja ją na stałe już wprowadziłam do mojej pielęgnacji porannej i od jakiegoś czasu, od początku stycznia akurat, stosuję witaminę C od Sensum Mare. I to jest tak, serum, które ma aż 24 składniki aktywne i 10% witaminę C i Algo Pro krem, który ma 3% witaminę C i aż 25 składników aktywnych. I akurat w tych produktach są takie dwie najbardziej stabilne formy witaminy C, najbardziej skuteczne. I bardzo się polubiłam, szczególnie z tym serum. Ono mi szybciutko schodzi i bardzo fajnie, łatwo się aplikuje. Uwielbiam je. Czasami jak nie mam czasu, to przyznam się, że pomijam krem i od razu przechodzę do filtra SPF 50. Jak mam więcej czasu, żeby ta skóra, to serum sobie popracowało i krem, no to wtedy po kolei, ale czasami jak nie mam to czasu, to właśnie serum i potem zawsze po witaminie C stosuję filtr SPF 50 i to jest produkt, który dostał Nagrodę Doskonałość roku Twojego stylu. Rzeczywiście bardzo fajny. Taka lekka emulsja ochronna przeciw fotostarzeniu, ale przeciw promieniom słonecznym, zanieczyszczeniom i też przeciw światłu niebieskiemu. I uwaga, jak ją zaaplikujecie na skórę, to ona jest przez chwilę taka biała, więc popracujcie sobie, nie bójcie się tego, popracujcie sobie, bo ta biel jakby znika. Ten krem absolutnie nie bieli, tylko trzeba go dobrze, porządnie zaaplikować. I macie skórę, która jest chroniona przed światłem, zanieczyszczeniami, światłem też niebieskim. Bardzo fajny produkt. A mój ulubieniec marki, i to jest moje trzecie opakowanie, akurat w formie takiej podróżnej, mniejsza butelka, to jest tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. Dlaczego lubię ten tonik? Ponieważ możemy go sobie się spryskać nim w ciągu dnia, na makijaż również i pięknie on nawilża skórę. Stosuję rano, stosuję w ciągu dnia, stosuję wieczorem, uwielbiam go, bo ja nie lubię już takich toników, gdzie trzeba pocierać wacikiem, prawda Karola? Lepszy jest taki ciach, ciach, ciach i gotowe.
Tak, ale ja też bardzo go lubię, tak.
Też go bardzo lubisz. Najlepiej wstrząsnąć i właśnie psik, psik i gotowe. I on ma aż 5 rodzajów alg morskich, kwas hialuronowy. No jest bardzo fajny. Tu jest aż 99% składników naturalnych. No i to jest, uwaga, Karoli na koniec ulubieniec, Algomask, maska na noc. Taka, wiecie co, uniwersalna. I nawilża, i odżywia, i zmiękcza skórę. I widzicie, ja ją bardzo, bardzo lubię. To jest taka maska regenerująca. Karola, jaka ona jest dla Ciebie?
Przede wszystkim niesamowicie nawilża.
Mhm.
Ja zawsze właśnie wieczorem przed pójściem spać jej używam. No i budzę się rano i mam taką delikatną, miękką skórkę, jak taka pupcia niemowlaka.
Miękką skórkę. Jak pupcia niemowlaka.
I też świetnie się sprawdza, gdy mam takie bardzo przesuszone dłonie i zwykły krem nie daje rady.
Aha, no to tak, tak. No tak, oszczędzamy, oszczędzamy tą maskę, ale rzeczywiście też się przyznam, że jak mam tak czasem aż kostki wyschnięte, to rzeczywiście na noc sobie ją aplikuję taką cieniutką warstwą i rano jest wszystko super.
Tak.
Bardzo fajny. Moi ulubieńcy tacy absolutnie, absolutnie to jest to serum z witaminą C, bo się bardzo łatwo i szybko aplikuje, no i ten tonik uwielbiam, no ale ta maska w sumie też, to już moje kolejne opakowanie, to jest takie SOS dla skóry. W ogóle, jak sobie wejdziecie na stronę Sensum Mare, bo mam dla Was oczywiście kod rabatowy, bo to współpraca, to tam jest też nowa linia z retinalem i jak ktoś lubi kremy BB, to oni tam wzbogacili linię o dwa nowe kolory, czyli jest 5 kolorów, można do wyboru do koloru sobie wybrać i ta linia z retinalem też tam mnie, powiem Wam, kusi. Zostawiam kod rabatowy SUZY20, który daje minus 20% na wszystko, działa do 15 marca, także warto zajrzeć i się skusić, bo naprawdę to są, no, ja lubię algi, tak? Algi morskie dobrze działają na moją skórę, warto spróbować, bo może i Wam algi morskie będą dobrze służyły. A teraz idziemy dalej, bo pokażemy co?
Ubrania?
Zakupy, zakupy, ubrania. Czas na zakupy. Przyznam się szczerze, że poszalałam w Maladze, w Zarze i w Mango, ale to przez Karolę, bo Karola wymyśliła coś ekstra i już niedługo tym czymś ekstra podzielimy się z Wami. Ujrzy to światło dzienne, a tymczasem zobaczycie, co tam kupiłyśmy. I od razu zaczynam swetrem w stylu takim old money. Dla niektórych osób może wydawać się ten sweter taki męski. My natomiast z Karolą mamy na niego mnóstwo pomysłów i mało tego, Karoli kupiłam taki i sobie, żeby nie było, bo jej się bardzo spodobał i zrobimy jakieś tam ładne stylizacje z takim swetrem, bo to taki typowo wiosenny, granat ze śmietanką z bielą. O, coś takiego w stylu właśnie old money. Wyglądajmy luksusowo za niewielkie pieniądze. Karola?
No ja jestem na tak w tym swetrze, sama go wybrałam.
Tak. Sama go wybrała i jest nim zachwycona, krótko mówiąc. Może tego nie słychać po jej głosie, ale jest. No i tutaj coś takiego klasycznego z lamówkami. To rzeczywiście potrzebne mi było pod coś. Zobaczycie niedługo. I to było Mango. W Mango już tak wiosennie się czuję w Hiszpanii. Zresztą w Zarze też więcej ubrań. Nie ma co.
Tak, ale dużo jest też takich przejściowych, typu kurtki, takie cienkie, cienkie płaszcze.
Tak, tak. Karola, ale więcej z tego towaru niż w Polsce, prawda? Takiego stacjonarnie.
Tak, mam wrażenie, że tak i że jest jakoś tak, nie wiem, tak wchodzi się do tego sklepu i się więcej widzi.
Więcej się widzi. Może lepiej wyeksponowany ten towar?
Ładniej poukładane.
Tak, tak, tak. Bluzka, która, koszula, bluzka. Taka, która Karola powiedziała, że mam ją brać i koniec, i amen.
No ta koszula wygląda bardzo luksusowo.
Luksusowo wygląda, a to Zara. Za tam niewielkie pieniądze, jak na Zarę, bo w Zarze bywa czasami naprawdę <laughs> luksusowo, jeśli chodzi o kasę. I tu znowu taki sweterek, troszkę w stylu poprzednim.
A to ja namówiłam.
A to Karolina mówiła 29 euro, taki o, cute.
Te swetry, bo te swetry są, jest na pewno czarne z białymi, z takimi śmietankowymi lamówkami i są też w paski. To są bardzo modne tiktokowe swetry.
Tak, tak. A ja wzięłam taki mój styl, taki nudny, ale mi się przyda.
W Suzy stylu.
No i spodnie, na które też namówiła mnie Karola, ja nie chciałam mierzyć, ale już przymierzyłam, mają piękny pasek, słuchajcie. Ten sam pasek już robi robotę, mimo że nie jest skórzany, ale wygląda naprawdę solidnie, Karola.
Mhm.
I takie spodnie, które ładnie podkreślają biodra, w ogóle sylwetkę w kolorze karmelowym, to już znacie. No, ładne, zobaczycie niedługo je też na żywo. I tutaj hit. Hit w postaci jeansów, na które ja bym w ogóle nie kupiła, nie spojrzała, nie chciała. Takie, ale one mają coś.
Ale jak ja je zobaczyłam, to ja wiedziałam, że Suzy będzie w nich dobrze wyglądać.
Tak. Tak, rzeczywiście wydłużają nogi. Z takim tutaj fufurufu.
Bo one są takie, wiecie, do ziemi.
Takie do ziemi, fufurufu. I niedługo to wszystko zobaczycie na mnie. Także chwilka cierpliwości.
I to są takie dżinsy, którymi ja bym powiedziała nie, ale Karola mówi tak, mierzysz i rzeczywiście jak przymierzyłam, ładnie też wszystko podkreślają, opinają, wow.
I było takie wow. I przyznaj się, każdy mówi, że są super.
Tak, i nawet moja przyjaciółka mówi, ona też jej się bardzo spodobały. I słuchajcie, tutaj jest Kiko. Kiko kiedyś było w Polsce, a zapomniałam pudru z Polski. Sobie kupiłam taki wypiekany, chyba prasowany, wypiekany, no nie wiem, taki baked.
Prasowany.
No taki puder w kolorze 04 bardzo mi pasuje, tam niewielkie pieniądze. I tutaj, słuchajcie, taka alternatywa dla mojego luksusowego błyszczyka La Mer, którego oszczędzam, a tutaj jak nie oszczędzam, to sobie taki za 8 euro. Proszę bardzo, kupiłam.
I ja chciałam powiedzieć, że on ma piękne opakowanie.
Ładne opakowanie, prawda?
Mhm.
Ładne takie.
Ten błyszczyk jest taki...
Kupiłam też eyeliner, to już mi tak nie służy, ale ten puder i ten błyszczyk tak ładnie. No i tyle z zakupów. I już.
No i zobaczcie, tak wygląda backstage naszych nagrań. Suzy malująca się do malutkiego lusterka na środku ulicy. A tutaj możecie zobaczyć nasz bałagan.
Bałagan! No jak?
No super. A to w ogóle spodnie, które wam pokazywałyśmy. Piękne, co nie? Dobra, zaczynamy! A teraz wam chciałam pokazać taki piękny widok, bo Suzy się poszła przebierać na kolejne zdjęcia. A ja tutaj znalazłam łódkę w jej kolorach, no idealna dla niej. Myślę, że byłaby zachwycona.
Marcel już nam podkrada nasze piękne naczosy, które chcieliśmy tutaj zaprezentować.
Marcel, jak oceniasz smak?
Jak naczosy?
Ile na 10? Milion. Milion na 10.
Lubimy takie pyszności wakacyjne. Jesteśmy absolutnie zachwycone architekturą tego miasta, a w dodatku jak macie jeszcze słońce i jakieś takie poczucie bezpieczeństwa w tym mieście, prawda, Karola?
Tak.
To po prostu nic więcej do szczęścia nie potrzeba i powiem Wam szczerze, że z przyjemnością wróciłabym tu jeszcze raz na zdjęcia i jeszcze raz, bo wszystko jest tutaj takie fotogeniczne.
Wrócimy.
Wrócimy. Fotogeniczne, piękne. Wiecie co, te moje vlogi to zawsze takie zachwycające, no ale sami wiecie, że podróże kształcą i jednak człowiek inaczej patrzy, jak wyjedzie, posmakuje, popatrzy, pozwiedza, popróbuje, to od razu żyć się chce. I my właśnie po tym krótkim wypadzie tak się czujemy. No i kochani, proszę bardzo, kto tu ugotował? A nie, nie Karola. Mamy ze sobą tutaj mistrza. Mistrz powie hello.
Hello.
To jest mistrz, tak. Mistrz Marcin, nie pokażemy, ale mówimy, że mamy takiego. I słuchajcie, parę słów od mistrza. Co tu mamy?
Krewetki Małże, kilka ostryg, makaron, czosnek, trochę cytryny, białe wino.
Tak.
I już, prosta sprawa.
I już. I mamy naprawdę pychotkę. Wiecie, dobrze mieć takiego kucharza.
Mistrza kuchni.
Mistrza kuchni, tak. Mistrzynie tutaj pomagały. W noszeniu talerzy. Tylko, tak, i polewaniu wina.
Polewaniu wina. <laughs>
I to już koniec naszej hiszpańskiej wiosennej przygody, bo tutaj rzeczywiście czuć już wiosnę. I życzymy sobie z Karolą, aby ta wiosna jak najszybciej przyszła do Polski. Mamy nadzieję, że się podobało. No wiecie, jak to u nas. Na wyjeździe ja się wszystkim zachwycam, wszystko jest takie piękne, miłe, no bo za granicą to jednak się inaczej przeżywa, milutko, ale potem też równie miło jest wrócić do Polski na swoje stare śmieci, o tak. I jeszcze taka krótka uwaga, tutaj za nami wy nie widzicie, ale tutaj biegają, spacerują, słońce świeci, no po prostu milutko. Taka krótka jeszcze uwaga, bo tutaj te osiedle za mną w tle, to ono zawsze świetnie się komponuje na zdjęciach. I powiem Wam, że są tutaj dwa apartamenty do sprzedania. I teraz Karola powie, jaka jest ich cena, bo ona się przymierza, żeby być moją, prawda, sąsiadką i żebyśmy sobie tak zwala z nóg.
Przymierzałam się, ale cena zwala z nóg.
No zdradź ile.
Mieszkanie tutaj z widokiem na morze kosztuje ponad 2 miliony euro.
Tak, tak.
Tam chyba było 2300 albo 2400. I z takim bocznym widokiem na morze równe 2 miliony.
Tam dalej. No, więc jak macie takie wolne fundusze, to można tutaj sobie, oczywiście euro, można się pokusić o takie mieszkanie tutaj nad samym morzem.
Oczywiście euro.
No bo plus tego apartamentu jest, no, że wychodzicie od razu, macie morze, tak? Dużo jest budowanych apartamentowców nowych domów, ale w głębi lądu, nie tak blisko morza. I dlatego tutaj jest tak wyjątkowo drogo. Pewnie są i droższe, wiadomo, no ale cena tak zwala z nóg. Mimo wszystko żegnamy się z Wami. Było nam bardzo miło, mam nadzieję, że Wam też. Łapki w górę, subskrybujcie kanał, już niedługo premiera mojej kolekcji obuwia, także pochwalimy się już niedługo zdjęciami też na Instagramie, bądźcie z nami. Całujemy. Pa, adios!
Pa!